Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Mam serdecznie dosyć tej pogody, bo tak sypie śnieg. Może tego nie widać, bo jest trochę na plusie i to topnieje, ale tutaj gdzieś pod drzwiami, no to tego śniegu już powoli się zbiera. Idziemy do króliczarni i widzimy się już za chwilkę. Jesteśmy już w króliczarni. Tutaj jak widzicie wszystko jest ogarnięte. Nic nie leży, bo mieliśmy już wczoraj zacząć sobie ciąć i budować klateczkę, bo miałem drewno, już stało tutaj za oknem, tu na samochodzie, ale coś mi się nie zgadzało. Zmierzyłem szerokość tej deski, no i po prostu deski były szersze niż potrzebowałem. Niektóre były wąższe, niektóre szersze i nie zgadzał się w ogóle stan liczebny kontruat. No i zadzwoniłem do tego tam szefa tego tartaku, no i okazało się, że pomylili zamówienie, albo nie to, albo po prostu, nie wiem, pracownik coś źle zrobił, no ale nic się nie stało. Będę miał gotowe zamówienie na wtorek lub środę, te po prostu będziemy odwozić. A tutaj przynajmniej ściana mi wyschnie do końca, bo jak widzicie już jest w miarę git. To wam mogę pokazać. O, jak wyciągniemy, to rurka jest idealnie równa, a nie taka z dziurami po boku, jak to było wcześniej. To niech jeszcze mi tutaj obeschnie, to dopiero, albo może... O, da się wyciągnąć, tutaj też jest rurka git. Bo w ogóle klatka będzie zasłaniać mi tutaj te dwie rurki, ale poradzimy to tak, że jak klatkę ustawię, to w najwyższej komorze przy tym suficie, bo nie będzie do samej góry, bo tak nie chcę, przy suficie, bo jak tu będzie sufit, to przy suficie pójdzie rura taka PCV czy PVC, już nie wiem jak to było, i na końcu zaślepka i ona będzie po prostu przy siatce, więc królikowi na 100% nie będzie wiało, bo tutaj zrobimy sobie pianą, a tutaj będzie po prostu kratka przy siatce, przy drzwiczkach już, więc nic się nie stanie. A dzięki temu będę miał dobrą tutaj wentylację i taki, jak chcę powiedzieć, no powietrze tutaj będę po prostu miał. Tutaj jak tynkowaliśmy, to zrobiliśmy sobie do tego miejsca, jak widzicie. Za to się jeszcze nie biorę, bo co kawałek jak będę budował, po prostu będę sobie to tynkował, bo na to mi poszło 1,5 kilo gipsu. Więc no liczyłem mniej, ale no japy tutaj były duże, więc trzeba było to zrobić. Osobiście mi się ten efekt podoba. Może zgaszę latarkę, żeby... O! Teraz może widać, jakie to jest tak równe.
No i dotąd gdzieś będzie klateczka. Albo dotąd, nie wiem, jak tu 1,5 metra wychodzi. No i zrobiliśmy sobie ścianę już dotąd, żeby zawsze mieć te 30 cm więcej. I jak będziemy dobudowywać kolejne komory, to będziemy się przesuwać z tym gipsem coraz dalej, aż ta króliczarnia będzie tak wyglądać idealnie. Tutaj mamy zasłonięte wszystko folią, bo miałem ciąć, jak mówiłem. I nie chciałem, żeby króliki miały ten kurz i ten pył, więc to zasłoniłem. Tu była taka ściana, ale no w nocy, jak widać, musiało to spaść. Gdzieś tu była pineska, albo ona spadła. Nie wiem, gdzieś leży na pewno, ale było przyczepione do sufitu. Króliczki sobie siedzą. Za chwilę tam jakoś spróbuję przejść dołem chyba i widzimy się. Wyłączyło mi się nagrywanie, no bo skończyła się pamięć, ale usunąłem, już jest git. Tutaj zrobiłem sobie takie przejście małe, że jak to podniosę, to przejdę na spokojnie. No i co, pokażemy sobie tutaj, jak to wygląda. Stolik jest przesunięty w tą stronę, paleta stoi tutaj. Mam dostęp do wszystkiego pod ręką. No stolik czysty, jak widzieliście wczoraj na live'ie. Jeszcze raz gratuluję tym, co wygrali. Na ten moment mamy godzinę 12:57. Odezwały się do mnie dwie osoby, za trzecią jeszcze czekam. Jeżeli się nie odezwie do tej 15, no to będziemy losować jeszcze raz. Datę losowania wam podam. Chciałbym, żeby było to jak najbliżej, ale będziemy po prostu patrzeć. Co wam pokażemy dzisiaj we filmie? Pokażemy sobie maluchy od barana francuskiego. Siema. I się nie bój. Patrzcie, jakie kluchy. Czarne kluseczki. Ten jest taki byczek. Chodź, byczek. No. Fajne. Wszystko tam siedzi, mam nadzieję. Kurde, te gniazda aż dotąd idzie. O kurde. Dokąd? Dotąd. Patrzcie to, te gniazdo jest tak rozbudowane. Odtąd do początku klatki. One pod słomą sobie biegają. Tu wam pokażę, jakie to jest głębokie tam. O, tu jest ten, co najbardziej jest zakopany. Samica mnie wącha. Dobra, te maluchy tutaj zagrzebiemy w tym. Niech sobie siedzą tak, jak siedziały. Przynajmniej dzięki temu, że mają gniazdo takie dotąd w sumie, bo tutaj maluchy aż wystają. To jest im ciepło, bo sobie tam pod słomą biegają.
Jej będę musiał posprzątać na dniach, bo brudno się trochę zrobiło z przodu. Ale no, dzisiaj chyba dościelimy słomy, żeby nie siedziała w tym brudnym. O kurde, zobaczcie jaki fajny. Taką okrągłą głowę ma fajną. Chcę, żeby same wyszły tak powoli. Ale czy się doczekam? To nie wiem. Chyba sobie wyciągniemy jednego. Chodź, klusek. O. Zobaczcie, jakie fajne. Maluszki. Nie no, kurde, mi się podobają. Bardzo fajne. A ty gdzie uciekasz? Już chcesz wychodzić z klatki? O kurde, jak się boi. Samica, odejdź. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Stan się zgadza, nic się nie zmieniło. Takie ładne zdjęcie sobie zrobimy. Jeszcze takiego małego gluta, bo on jest chyba największy. O, to będzie fajne zdjęcie. Ten taki w ogóle misiaty jakiś. Nie no, małe wiedeńskie mi się bardzo podobają. Tą rasę chyba ze względu na to zabrałem, bo widziałem nieraz zdjęcia od hodowców młodych wiedeńskich, no i naprawdę to jest coś. W porównaniu do nowozelandzkich białych są one bardziej takie nabite, bym powiedział, i łeb jest taki bardziej okrągły. A ty co, znowu siedzisz pod tym? Wychodzimy sobie stąd. Młodziaki już obejrzane. Kurde. O, zamknięte. Bombelito szef sobie siedzi. Mu dościeliłem słomy przedwczoraj. To ma sucho. Ten też ma dościelone, więc jest jeszcze git. No i co możemy jeszcze powiedzieć? Miałem już budować, nagrywać wam film z budowy klatki, no ale wyszło jak wyszło. No przynajmniej sobie zdążę ogarnąć tą ścianę do końca, żeby ona wyschła. Chyba ją pomalujemy, bo jak widzicie, tutaj jest taki szary, a tu gdzie jest gips, to już podchodzi pod taki biały. Jest różnica. Może to będzie w klatce i nie będzie tego widać praktycznie, no ale później jakbym tą klatkę odstawił czy coś, no to zawsze będzie się różnić. A farbę mam, to czemu nie? To jest, nie wiem, z 5 minut roboty, żeby tym pędzlem pomachać i będzie przynajmniej zrobione. O, Glutek sobie wyszedł na spacer. Siema.
Nie no, one mają już... Z którego? Z 11... Tutaj mam zapisane. Z 11 stycznia są. Dzisiaj mamy 29. No to to jest ile? 29, 11, 18 dni? Dobrze liczę? No, raczej tak. 18 dni. Więc za kilka dni to już będzie takie 3 tygodnie i będą sobie brykały już wszystkie po klatce. Tutaj moje glutki małe, które zrobiły się bardzo fajne, przychodzą do mnie. No dobra, chodźcie wszystkie. No. No i muszę im dosypać jedzonka, bo zjadły wieczorem. I co? Drugiego, czyli we wtorek, chcę je szczepić, tylko nie wiem, czy dostanę od ręki szczepionkę. Dzisiaj mamy co za dzień, sobotę. Za chwilę będę dzwonił tam do lecznicy, czy mają dostępne. Jeżeli będą dostępne, to w poniedziałek sobie podjadę i to odbiorę. Albo może nawet dzisiaj, jak będą dostępne. Nie wiem, bo ktoś ma jechać do miasta, więc zobaczymy, jak to jest. No a jeżeli nie, no to po prostu zamówię i będą do odbioru pewnie w środę. W tym samym również tygodniu, w tym pierwszym tygodniu lutego chciałbym je zatatuować. Pierwsze tatuowanie w mojej hodowli. Tutaj mamy nadal wszystko. Mam nadzieję, że to się mi uda i nie zmarnuję żadnego królika, można tak powiedzieć. Nie no, powinno być git. Oglądałem sobie poradnik Castorexa i Spinelli i chyba w miarę to ogarnąłem. Na kartonie próbowałem, jak to robić, więc powinno być git. Skrzyneczki żadnej do tego jeszcze nie mam, bo nie kupiliśmy. Najprawdopodobniej tata będzie mi je trzymał, ja sobie będę to tatuował. Mogę wam to nagrać, jakieś tam urywki i będą dołączone do jakiegoś filmu w lutym już. W tym materiale już chyba więcej nic nie mamy do powiedzenia. Będziemy kończyć. Możecie zostawić łapeczkę w górę, bo robicie rekordowe naprawdę liczby w tym. Subskrypcję z dzwoneczkiem, bo od czasu tysiaka to już chyba 1/4 stówki wbiła. Nie wiem, możecie wbić na Instagrama, jeżeli ktoś chce zostać patronem hodowli, to macie do tego link w opisie. Jeszcze raz gratuluję wygranym. Ciekawe, czy ta jedna osoba się jeszcze odezwie. Jeżeli nie, no to dzisiaj wam jeszcze podam tą datę następnego losowania. No i do zobaczenia w następnym filmie. No i cześć.